Nadaję paczkę, nie będę pokazywał numeru, ale może coś będę mówił, więc ja to nagrywam, ponieważ kiedyś miałem w tym dokładnie paczkomacie pewną przygodę, o której powiem za chwilę. Tutaj mam paczkę. O, chyba pokazałem ten numer. No, nie szkodzi. Chyba nie szkodzi. Patrzcie, otwórz ponownie. Jak długo to będzie trwało? Normalnie powiedzmy, że włożyłem tą paczkę i poszedłem sobie, nie klikając dalej, tak? Ani nic innego, tylko powiedzmy, że poszedłem. No i sobie, o, kilkanaście sekund, może dwadzieścia kilka sekund, yy, była możliwość otworzenia paczki, yy, przegródki z paczką, którą przed chwilą uruchom- umieściłem. Tak więc kiedyś w tym dokładnie paczkomacie zostawiłem paczkę i sobie pojechałem, no nie? No i ta paczka zaginęła. I ta paczka zaginęła. Ja złożyłem, to znaczy po czym się zorientowałem? No zorientowałem się po tym, że coś jest nie tak, że jak wróciłem już, prawda, do domu, sprawdziłem maila, to nie miałem potwierdzenia i już wtedy czułem, że coś się może dziwnego stało z tą paczką. Nie wiedziałem co. Do tej pory nie wiem. To było już kilka lat temu. Yy, przygoda skończyła się tak, że po pewnym czasie yy, no, złożyłem jednak reklamację w InPoście. Napisałem przebieg zdarzeń, jaki to był paczkomat i tak dalej. No i otrzymałem informację po miesiącu, bo tak to trwa mniej więcej, no, że, no, że po prostu, że nie dostanę odszkodowania żadnego i że paczki nie znaleziono. Nigdzie. A co się stało? No tak przypuszczam właśnie, że być może ktoś zaraz, prawda, zaraz po mnie przyszedł i sobie otworzył tą przegródkę. Tak więc morał z filmiku jest taki, że zawsze należy do końca doprowadzić tą, tą procedurę wysyłania paczki, czyli po prostu Po prostu kliknąć dalej, kliknąć koniec na dzisiaj. Tego typu opcje są. To zależy od paczkomatu, prawda? Zresztą wiadomo, o co chodzi. Innymi słowy powiem, nie zalecam zostawiania paczki bez dokonania operacji końcowych na monitorze, na wyświetlaczu, na wyświetlaczu. No tyle, no. Czy mieliście tego typu przygody? I druga rzecz, czy zawsze, do, jeśli wysyłacie coś, to czy odchodzicie zaraz od paczkomatu po umieszczeniu paczki w paczkomacie, czy, czy też jednak dbacie o dokończenie tej procedury na wyświetlaczu? No ja od tamtej, od, od tamtego czasu zawsze dbam o to, by operacja była wykonana do końca, także z tymi, no słuchajcie, już powtarzam się, dzięki, na razie.